Dzień dobry, moi drodzy. To znowu ja i znowu paczki, zakupy i tak dalej. Chciałem wam pokazać, co tu dzisiaj znowu się stało, co tu się odwaliło. Zobaczcie, ile tego tutaj jest. Paczki, paczuszki i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także rozpakowujemy i zobaczymy. Sorry, że taki nieuczesany jestem, ale z dworu właśnie przybiegłem odebrać z paczkomatu. Już wam pokazuję, co nowego kupiłem. A te paczki zgadnijcie od kogo? Oczywiście, że od Mirka. Dziękuję ci, Mirek, jeszcze raz. Matko jedyna i wszyscy święci. No dobra. Otwierajmy i zobaczmy, co tutaj jest. Pierwsza paczka. Niech ja tutaj spojrzę, co ja tu zamówiłem. Ja już, ja już nawet nie pamiętam, co ja zamawiałem, muszę wam powiedzieć. Ale coś na pewno na wyjazd i coś na pewno... Kurde, taka wielka paczka, takie małe coś. Dobra, śmieci to do śmieci. Lubię. Też lubicie takie paczki, prezenty? Ja uwielbiam. O Jezus. Ja mogę paczki cały czas dostawać. Znam jeszcze jedną taką mam koleżankę, która też by czeka na paczkę, ale nikt jej nie chce wysłać. <laughs> Żartuję. A, dobra, już chyba wiem, co to jest. Dobra, wiem, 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 wiem. Wiecie, co to jest? To jest tak zwane imadło do kamery. Jak będziemy tam jeździć gdzieś tam po naszych wojażach, to już wam pokazuję, pokażę bliżej was po tu ustawię. To jest takie imadło, które można złapać za kierownicę. Tak to ma być. Tak to ma być. O. Złapać za kierownicę, a tu jest uchwyt do uchwyt do, a co tu się, o, jakaś gumka, później znajdę. No, uchwyt do kamery, a tutaj może być uchwyt na przykład na kierownicę albo jakąkolwiek rurkę, nie? O, tak. Jak przypuśćmy, że palec to jest na przykład kierownica, a tutaj jest, nakręca się i ustawia się w każdej pozycji, o, na przykład nawet, nawet takiej, nie? Fajna rzecz i wiecie co? Fajne, bo to jest aluminium, ale takie aluminium, nie wiem jak to powiedzieć, takie lotnicze, wiecie, o co mi chodzi. Takie aluminium i fajnie, że się rozkręca i to jest po prostu malutkie. Pierwsza rzecz. Drugą rzeczą, moi drodzy, Jezus, ja tak nieuczesany. To już niech ja tutaj otworzę. No to stricte do, do kamery, nie? Do kamery, do, do sprzętu, który będziemy używać. Dobra. Tutaj, kochani, jedno z lepszych rzeczy to jest filtr na kamerę. Filtr na kamerę, który wygląda filtr, no, szerokokątny, ponieważ to, co zaraz Wam pokażę, yy, Nie ma takiego filtra, a ta rzecz jest całkiem, całkiem dobra. O, jak solidnie zapakowana. Kurde, jak ja mam to otworzyć? No. Otwiera się. O, dobra. Dobra. To jakaś instrukcja obsługi. Dobra. To jest tak zwany lens. Lens, czyli obiektyw. Obiektyw szerokokątny do... Ale ciężki. Do kamery. Tak on wygląda. Pięknie zapakowany. No trochę zaparowany, bo jest, był w zimnie, ale to jest szerokokątny obiektyw do kamery. I teraz sama rzecz najważniejsza. Już Wam pokazuję. Co tu mamy? A co to jest? Po co to jest? Jakaś taka przesłona? Back, front. Dobra, wiem co to jest. Kurde, ja chyba to zgubiłem. Jedno. Kurka wodna. Jak to możliwe? Wyleciało mi? Bo kupiłem też, wiecie co? Kupiłem też... A jest, jest, dobra, wszystko jest. Kupiłem też ochronne folie do tego. Ale jak oni mi to tu włożyli? Noż kurde. Nie mam jednej folii. Zaraz znajdę. Chyba... Chyba wszystko znalazłem. Hm. Jest naprawdę inny. Ten, ten, ten obiektyw jest dużo większy. Dobra, teraz następna paczka. Dobrze, dobrze, dobrze. Co my tu mamy? A, no nie, no okej, wszystko jest okej. Mamy tutaj szkła ochronne. To jest to, co myślałem, że coś zgubiłem. A nie zgubiłem. To jest okej, okej, okej. Szkła ochronne i nasza, nasza, nasza Osmo Pocket. <laughs> Także słuchajcie, wracamy, wracamy do gry. D J I Osmo Pocket trzy. Podobno ma wyjść czwórka, ale ja na czwórkę... O, coś mi pika. Ale ja na czwórkę sobie poczekam, bo często gęsto, często gęsto jest tak, że e, choroba e, wieku dziecięcego, że tak, tak, napra-, tak powiem, e, czasami jest tak, że e, no te kamery będą, zobaczymy, czy będą aż tak dobre, a wiem, że ta kamera, tutaj ta kamera jest na pewno dobra. Otwórzmy ją, zobaczmy. I zaraz przechodzimy, teraz nagrywam cały czas tą Insta trzysta sześćdziesiąt.
I zaraz Wam pokażę. Przejdziemy na tą kamerę tutaj. O, bardzo ładnie. Bardzo ładnie. I naklejki. Bardzo lubię naklejki. Pięknie. Zaraz pójdą tu na laptopa. I naklejki. Dobra. Także no tak jak wiecie, jak wyglądała papierki, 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 żeby nic nie pogubił. No i nasza oczywiście kolejna kamera, ale jak się nagrywa, to czasami się zdarzają wypadki. Dobrze, no <laughs> jest dokładnie taka jak, jak tamta, ale ja już pamiętacie, jak na Sri Lance zgubiłem ten pokrowiec wraz z, z mikrofonem. To teraz mamy taki mikrofon, taką kamerę i odpalmy ją pierwszy raz. O Jezus, jak pięknie. Proszę, lubicie to? Ja też to lubię. Ach, cudnie. Cudnie, cudnie, cudnie. Niech ja to gdzieś tu tutaj położę. Dobrze. No, zadziałasz? O, jak fajnie chodzi. Działa. Dzień dobry. Dobra, ustawmy język polski. To ja już się będę bawił, słuchajcie. Zaraz ją, zaraz ją biorę do ładowania i yy, będzie, przechodzimy na tą kamerę, będziecie widzieć różnicę. Dzień dobry, moi drodzy. <laughs> To ja i moja nowa kamera. <laughs> O, jestem zadowolony. Od razu mi lepiej, jakoś się czuję tak zdecydowanie lepiej. Słuchajcie, proszę napiszcie mi, jak odbiór, czy lepiej, czy nie lepiej. Czy wszystko widać dobrze. Słuchajcie, coś wam chciałem jeszcze powiedzieć. A, yy, chciałem wam powiedzieć jeszcze to, że no, mama się dobrze czuje, dzisiaj się wyspała, przespała, także wszystko jest ok. E, nabrała takiego wigoru, już coś tam sobie e, chodzi, sprząta, wiecie, jak to gospodyni we własnym e, domu, także jest bardzo zadowolony, zadowolona. Tato z kolei, no to już wiecie, on już jest spokojny, wyciszony, już, już mu wszystko pasuje, wszystko jest dobrze, także, także, także fajnie, również jest zadowolony. Wczoraj, no taka wzruszająca, przed to wczoraj, wczoraj, wzruszająca chwila, bo wiecie, czy przedwczoraj to było, jak oni się zobaczyli, się poryczeli, rzucili w ramiona, no pięknie, na to wszystko moja siostra też się poryczała. Mówię wam, jaja jak berety. No ale oczywiście kupiłem kwiaty, białe róże, zaraz wam pokażę, jak będę w domu, jak wrócę. Białe róże, było ciasto, było przywitanie, także super, wszystko super się ułożyło, także zadowolony jestem. No wiecie, w domu to w domu, w domu to się od razu inaczej, inaczej e, Zdrowieje, nie? Zdrowieje. Słuchajcie, jeszcze muszę wam powiedzieć, mam czapkę z pomponem, moją narciarską, także jeszcze gogle powinienem sobie założyć. Czy u was jest też tak zimno? Na pewno bardziej, u mnie jest minus sześć w tej chwili. Jest jakiś taki wiatr, ale, ale ten, ale e, no jakoś trzeba to przeżyć. To chyba, mam nadzieję, ostatnie mrozy. Jeszcze chciałem wam tylko, bo dawno tego nie robiłem, bardzo podziękować za wsparcie. E, Kasia S K Grajek, bardzo ci dziękuję. Sylwester Kozyra, dziękuję. Artur Szmańda, dzięki wielkie. Maria Gorynia, Grzegorz Pędzioł, Pe- Grzesiu, dziękuję ci bardzo. Twoje wsparcie właśnie się skończyło na Patronite. Dziękuję ci bardzo za cały ten czas, gdzie tam ustawiłeś sobie moją subskrypcję. Dziękuję. Martin Koscyra, dzięki. Jolanta Świderska, Grzegorz Dobija, Ma-, Maria G, G, e, Wyszomirski Jurand, Grzegorz Janusz Pędziol, e, Grzegorz Kucharski, Aleksandra, dziękuję ci Olu, Jolanta Lutyńska, Mirosław Lisicki. Także bardzo wam wszystkim dziękuję e, za wsparcie kanału. Super. E, to ja mówię z całego miesiąca, nie? Z całego miesiąca, z całego miesiąca stycznia. Także jestem bardzo, bardzo wdzięczny. Po, również mi po, po, pomogliście przede wszystkim jakby e, no, zainwestować w kanał i tyle, nie? No, także mam nadzieję, że jeszcze, że jesteście zdrowi. A teraz oczywiście wracamy zaraz do domu i rozpakowujemy kolejne paczki od, od pana Mirosława. Mirek, bardzo ci dziękuję. Jestem ci bardzo wdzięczny. Masz wielkie serce. E, dzięki, dzięki wielkie. No, ale już, może już wystarczy tych paczek, co? O kurde, on mi się wysypał. Może bym się, może już wystarczy tych paczek, tych prezentów i tak dalej. No, jestem, nie żebym nie byłbym ci wdzięczny, ale po prostu już wielkie dzięki, wielkie dzięki. Jesteś naprawdę super gość. Dobra, słuchajcie, teraz przeskakujemy do, do domu i rozpakujemy kolejne paczki. Zapraszam. No, proszę bardzo. Takie ładne kwiatki dla mamusi. Kupiliśmy z tatusiem. Tylko kwiatki pokazuję mamusi, nie przejmuj się. Także mama odpoczywa sobie spokojnie.
Chyba z balkonu trzeba będzie pozdejmować, bo jedenaście stopni mrozu będzie.
Dobrze, kochani, to otwórzmy te paczki i zobaczmy, co ten nasz Mirek tutaj nam znowu wymodził, wygospodarował. Co tu mamy? Drogi Mirosławie, jak to się tu otwiera? Zaraz się tu dobiorę do tego. Ja to chyba musiałem być grzeczny chłopak w zeszłym roku, że tyle Mikołajów do mnie wszystko wysyła. Nie? Co tu mamy? Co to za ciekawostki są?
Mirek to jest mistrz w oglądaniu mojego kanału. I on jest mistrzem podpatrywania, co mi jest potrzebne. Albo w domu, co jest potrzebne. O, proszę bardzo. Kolejna lampka, taka sama, Mirek? Super, tak. Świetnie. Dziękuję. Co tu jeszcze mamy ciekawego? Kule. Kule, projektor gwiazd. Ja widzę, Mirek, że ty jesteś zafascynowany takimi rzeczami. Projektor gwiazd. Od razu mi się przypomina taka piosenka. Aleją gwiazd, aleją gwiazd idziemy. Jak to się włącza? Dobra, będę musiał to jakoś otworzyć. Kula y, gwiazdy na niebie. Gwiazdy na niebie, takie. Nie jedna. Są dwie. A, druga jest otwarta. O jest, druga otwarta. Już pewnie, Mirek, próbowałeś tutaj. Jak to włączyć? A, baterii chyba brakuje. A tu jest śrubka. No i ona się obra... A. Dobra. Baterię trzeba włożyć. Ale coś się świeci, jak obracam. Nie wiem, o co tu chodzi. Później wypróbuję. Kula gwiezdna, gwiezdny sufit. Co tu jeszcze? Dobra, to ja tu ładnie zapakuję. Tam coś mi pisałeś, żebym ja to dał dla kogucika, nie? Dla Marcina. No jeżeli taka kula mi się zmieści do mojego plecaka, to ją na pewno zabiorę. A jak nie, to trzeba będzie zrobić następną paczkę. Co tu jeszcze? O jest, czekolada. Jak ty mnie dobrze znasz, Mirek, czekolada, ciastka i, i Wojtek, Wisła, ciasteczka kakaowe, paluszki i kolejny pluszak. I kolejny pluszak. Wy, żebyście nie myśleli, to są wszystko nowiutkie rzeczy. <laughs> To są nowiutkie rzeczy wszystko. I kolejny piękny pluszak. No to może ja dziewczynom z księgowości chyba dam takiego pluszaka, takiego zająca, co? Co ty na to, Mirek? Co ty na to powiesz? To jest jedna paczka. Tutaj jest kolejna. To, o Jezu, jakie ciężkie. Jakie ciężkie. Dobrze, już patrzymy. Co tu jest w kolejnej paczce? A ty tam siedzisz pewnie, Mirek, i się chichrasz, nie? Ja wiem, że ci to sprawia frajdę. Uuu, jak ładnie zapakowane. O Jezus. Co to tutaj jest? Coś ty wymyślił, chłopie. Wodospad. Wodospad. Co? O, poczekajcie.
Czekaj, to jest, o coś tu się odkleiło, ale to jest wodospad. Pie... Coś lata w środku, ale może działa. Spróbuję. Wodospad. Pewnie podświetlony jest pięknie. Bardzo ci dziękuję, Mirek. O Boże, Boże kochany. O Jezus. O Jezus, co to, co to? Fackelman. Tortyl... Do, do pierogów lepienia. Piękny prezent. Na Filipiny to leci od razu. Piękny. No i tu widzę, że coraz lepiej. Kawusia. Dziękuję. Kolejne ciasteczka. O jest. Browarek. No, Mirek, bardzo ci dziękuję, browarek. To ja bardzo lubię browarek. Tygryski bardzo lubię browarek. Co tu jeszcze? Delicje. O Jezu, same smakołyki. Wegeta. Przyprawa. No to nie, no to ja to Mirek od razu pakuję wszystko. No to ja już mam następną paczkę na Filipiny. Co to jest? Żur. Wspaniale. Żur śląski. Świetnie, ależ bomba. Raz, dwa, trzy, cztery butelki. Na jednej jest najlepszy żurek świata. Smacznego. O, żurek śląski. Pięknie dziękuję. Cztery butelki. Co tu jeszcze? Podwodna lampka. Proszę bardzo, kolejna. Co tu jeszcze? Blender. Pięknie. Pięknie. Blender, bomba. Dziękuję ci, Mirek. Co tu jeszcze jest? Myjki, to się zawsze przyda. Tarka, przepięknie. Super tarka. No to ja już mam następną paczkę. I kolejne latarki. Latarki są zawsze dobre. To dla kogucika mówiłeś, nie? Żebym mu przekazał latarki. Latarki? Jezus. Dobrze, dobrze, ja to się podzielę, na pewno się podzielę. Obieraczka. Bardzo, zawsze potrzebna. No i ty wiesz, deska do krojenia, ja mam plastikową tam na tym. Bomba! Bomba, Mirek, ty jesteś szpec nad szpecę. No i waga. Coś, czego się obawiałem, że to będzie. Waga.
Moje utrapienie. Będę się ważył, obiecuję schudnąć. Dobrze, kochani. Także już widzicie przepiękne prezenty. Mirek, serdecznie Ci dziękuję. Cudowne. Cudowne prezenty. Jestem przezachwycony, tak jak jeżeli mogę tak powiedzieć. Dziękuję bardzo. Wszystko tak jak stoi. Zapakuję to do, na Filipiny, bo tu nie ma za dużo elektroniki. A tą elektronikę, którą tam miałem, to yy, zapakuję do jednej, jednej, do jednej paczki i wyślę to drogą morską, tak jak, tak jak mi poradziłeś. Także słuchajcie, no co mam powiedzieć? Serdecznie dziękuję. Napiszcie mi koniecznie, Mirek, Mirek, yy, przepraszam, przejęzyczyłem się w następnym, w ostatnim ujęciu. Yy, Mirek Lisowski oczywiście. Yy, dziękuję bardzo serdecznie za wszystkie prezenty. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie, dziękuję bardzo za wsparcie. Bardzo Was proszę o łapki w górę, o subskrypcję. Yy, już niedługo, już niedługo będziemy działać dalej, już niedługo będziemy, będziemy nagrywać nasze wyspiarskie przygody już faktycznie z wyspy. Także słuchajcie, dzięki wielkie i co? Na razie. Cześć, do jutra. Jeszcze jedna wiadomość o dziewiętnastej w niedzielę zapraszam na live'a. Zapraszam na live'a, także będziemy działać, będziemy, pogadamy sobie. No i tyle, jak co niedzielę. Na razie, czuwaj druhny, zuchy i druhowie. Cześć.